Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie, zapraszam Was na ulubieńców. To są ulubieńcy z ostatnich trzech miesięcy, więc mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie i szczerze mówiąc nagrywałam już raz ten film, już nawet go zaczęłam montować, ale tak bardzo nie podobał mi się makijaż w tym filmie, plus jakaś byłam taka dziwna, rozkojarzona i jakaś taka smutna, nie wiem dlaczego, więc pomyślałam, że nagram ten film jeszcze raz i słuchajcie, parę tutaj kosmetyków zmieniłam, dlatego że wybierałam sobie te rzeczy i tak sobie myślę, ale czy, bo to, to, że jest coś moim ulubieńcem, też nie znaczy, że ja na przykład, kiedy to mi się skończy, od razu pobiegnę i to kupię. I ja teraz, kiedy wybierałam znowu te rzeczy, tak sobie myślałam, ale czy ja bym to kupiła ponownie, że wiecie, na przykład ten produkt mi się sprawdza, ale na przykład mam inne lepsze, po które bym sięgnęła i bym tego już nie kupiła. Więc dzisiaj Wam pokazuję coś, co faktycznie e, szybciej czy później polecę i kupię to ponownie, bo tak dobrze mi się to sprawdza. No i jak zwykle zaczniemy najpierw od pielęgnacji, bo jej mam po prostu mniej. Moje najnowsze odkrycie to jest e, ulubieniec z e, ostatnich dwóch miesięcy i jest to właśnie ten peeling z Isany. Mówiłam Wam już o nim w filmie e, testuję Wasze ulubione kosmetyki do pielęgnacji, czy coś takiego drogeryjno, drogeryjne. I to jest właśnie też peeling, który mi poleciłyście. Ja Wam powiem szczerze, że ja ostatnio troszeczkę odeszłam od peelingów mechanicznych, bo to jest peeling oparty na korundzie um, i nie używam ich aż tak często, ale gdybym miała teraz, gdyby skończyły mi się wszystkie peelingi mechaniczne, to kupiłabym ten, bo z drogerii wydaje mi się, że on jest najlepszy i dorównuje też peelingom droższym, więc w sumie nie widzę powodu, dla którego miałabym płacić więcej, skoro peeling za dziesięć złotych świetnie sobie daje radę. Słyszałam, że podobno ciężko go dostać, więc jeżeli gdzieś go tam zobaczycie w Rossmannie, to się nie zastanawiajcie, tylko bierzcie. To jest właśnie peeling z Isany Young i to jest Egg White Peeling. On ma bardzo drobne drobinki i na początku, kiedy go nałożycie na twarz, jakoś nie ma tych drobinek zbyt dużo, ale jak dłużej rozcieracie ten peeling po twarzy, to robi się ich coraz więcej, coraz więcej i bardzo ładnie oczyszcza tą skórę, nie podrażniając jej, ale jedyny minus, jaki mogę Wam tutaj... Czemu ja Wam pokazuję to z tyłu? Jedyny minus, jaki jest, to oczywiście zapach, bo on nie jest zbyt przyjemny, no ale peeling robicie chwilę, więc da się sobie to wytrzymać, ale chciałam Wam go polecić, bo naprawdę jest to coś, co Um, myślę, że najszybciej bym kupiła z tych wszystkich kosmetyków, które Wam polecałam w tamtym filmie, no bo tam też mówiłam o kremie pod oczy z Sorai, jest super, ale teraz też znalazłam chyba jeszcze nawet tańszy krem pod oczy z drogerii, który praktycznie tak samo mi się sprawdza, jak nie nawet trochę lepiej, więc on jest fajny, dalej Wam go polecam, ale to nie jest coś, co właśnie jak, kiedy mi się skończy, a już mi się skończyło, to polecę i od razu kupię. Tak samo żel do mycia twarzy też jest super, ale mam też inne, które są fajne. A tutaj to faktycznie tak trochę się wybija, więc chciałam Wam powiedzieć o tym. Kolejny produkt tym razem do włosów. A nie, to dobra, to może najpierw przejdźmy do twarzy.
No to kolejna rzecz drogeryjna to jest maseczka do twarzy. Uwielbiam te maseczki z Eveline, te Bubbly Ma- Face Mask i te nawilżające, bo jeszcze jest oczyszczająca, ale ja właśnie zazwyczaj nie używam takich maseczek oczyszczających, tylko albo robię y, oczyszczanie właśnie peelingami mechanicznymi, albo peelingami enzymatycznymi, albo kwasami, czyli y, na przykład tym, y, to nie wiem, jak to się, to jest chyba peeling wampirzy, czy maska wampirza z The Ordinary. W tym momencie tego używam e, i po prostu nie używam raczej takich maseczek oczyszczających w płachcie tym bardziej. Ale właśnie to jest ta maseczka nawilżająca i słuchajcie, ona pięknie nawilża. Ona się też świetnie nadaje właśnie po takich kwasach, bo bardzo dobrze koi skórę, nawilża ją e, i ja też bardzo lubię takie maski w płachcie, dlatego że kiedy nałożę sobie tą maskę w płachcie, mogę wziąć ten swój taki roller i jeszcze sobie nim tutaj popracować i wiecie, po prostu oglądam sobie jakiś film na YouTubie i roluję twarz, przez co te mm, składniki, które macie w tym, w tej masce, głębiej wchodzą do skóry, plus od razu wykonujecie masaż, czyli ujędrniacie tą skórę, e, więc ja bardzo lubię tą maskę, to jest jedna właśnie z moich ulubionych masek z drogerii. E, będzie coś więcej o maskach, e, ale to jeszcze nie teraz, e, no ale na ten moment właśnie bardzo polecam Wam tą. I ostatnia rzecz do twarzy to jest właśnie pielęgnacja. No i ostatnio Wam tego w tamtym filmie nie pokazałam, ale teraz sobie tak właśnie myślałam, czy ja bym to kupiła ponownie? I ja bym to kupiła ponownie, dlatego chcę Wam o tym powiedzieć. To jest zestaw z Ole Henriksen, mówiłam o tym już w projekcie Denko, nie wiem, co się pojawi szybciej, ale właśnie to są te dwa produkty, które zużyłam, nad czym bardzo ubolewam. I to jest ta seria Retin Alt. Retin Alt to jest bakuchiol, bakuchiol, czyli taka roślinna wersja retinolu i właśnie chciałam spróbować coś takiego, dlatego że no powoli jestem już bliżej trzydziestki niż dwudziestki i chciałabym powoli też właśnie włączać do swojej pielęgnacji retinol. I właśnie to jest bardzo fajny zestaw dla osób, które właśnie dopiero zaczynają z tym, dlatego że ona jest, to jest po prostu lżejsza między innymi wersja tego retinolu i fajnie się sprawdzi właśnie na taki początek. Te produkty w ogóle mnie nie podrażniły, te, to serum używa się rano, więc pamiętajcie o S P F-ie, a ten krem właśnie był na noc. Konsystencja jest idealna, pięknie pachnie, w ogóle po prostu to jest przyjemne nakładanie tych kosmetyków, ale ja dawno nie miałam tak fajnej cery po używaniu jakiejś pielęgnacji. To jest naprawdę coś, co uważam, że polepszyło stan mojej skóry. Ona po prostu była bardziej jednolita, bardziej nawilżona. Nie miałam kompletnie żadnych problemów z przetłuszczaniem się cery, czy nawet właśnie z suchymi plackami. I słuchajcie, skończyło mi się to, zaczęłam używać czegoś innego i tu mi wyskoczyły takie suche placki, już na szczęście się z nimi uporałam, ale właśnie to jest zdecydowanie coś, po co bardzo chętnie bym ponownie sięgnęła. W Polsce teraz widziałam, że on jest dostępny, ten zestaw na Look Fantastic albo Look Top, czekajcie, zaraz Wam powiem. Ale jeden z nich kosztuje trzysta złotych, drugi też kosztuje trzysta złotych na Look Top. E, więc to jest dużo drożej niż em, stacjonarnie w Stanach. Więc może w przyszłym roku się wybierzemy gdzieś do Stanów i wtedy będę mogła sobie zrobić zapas. Chyba że znajdę jeszcze gdzieś indziej jakąś stronę, e, gdzie można je kupić online albo w Europie, bo słyszałam, że one gdzieś w Europie są. Więc dajcie mi znać i dajcie mi znać, czy można je gdzieś zamówić online. Będę bardzo wdzięczna, bo naprawdę to jest jedno... To w ogóle powiem Wam tak, że jeżeli chodzi o pielęgnację, ja uwielbiam różne rzeczy testować. I ja rzadko wracam do czegoś ponownie. Tak jak wiecie, uwielbiam ten krem z Bobbi Brown pod oczy, ale do niego na przykład nie wróciłam. I dalej go uwielbiam, dalej uważam, że jest jednym z lepszych, ale ja tak bardzo lubię testować, że jeszcze do niego nie wróciłam. Tak do tego bardzo chętnie bym wróciła. Bo ja też mam czasami problem, żeby znaleźć taki idealny krem do twarzy. Pod oczy ok, sera ok, wszystkie inne tam etapy pielęgnacji ok, ale pie-, krem, pod, krem do twarzy zawsze mam problem. Zawsze coś mi w nim nie pasuje, zawsze coś jest nie tak, a ten był właśnie idealny, więc yy, no, troszeczkę się rozgadałam, ale chciałam Wam powiedzieć dokładnie o tych produktach, żeby, żebyście wiedzieli, co tutaj bardzo lubię. No i do włosów ostatnia rzecz to jest um, olejek do włosów z Yves Rocher, dokładnie to się nazywa e, kwiatowy olejek odbudowujący do włosów z olejkiem jojoba, jojoba, jojoba. Napiszcie mi, jak to się w końcu czyta, bo ja zawsze cały czas mówię jojoba, jojoba, jojoba. Czy te trzy wersje są ok, czy jedna jest poprawna? Dajcie mi znać. Ale to jest właśnie olejek, którego ja używam na dwie metody, na dwa sposoby. Albo właśnie, żeby odżywić sobie końcówki na suche włosy, albo właśnie używam tego produktu do olejowania. Jeżeli chodzi o olejowanie, olejowanie włosów, to jest, wydaje mi się, taka bardzo sprawa indywidualna, dlatego że oleje, które dla większości działają, u mnie one się nie sprawdzają. E, więc jak już znajdę jakiś olejek do olejowania, który mi się sprawdza, to cały czas go używam. No i to jest właśnie jeden z tych olejków, zresztą jak widzicie, już zużyłam połowę e, i bardzo się z nim polubiłam. Ogólnie teraz większość produktów, które używam do włosów, są z Yves Rocher. E, też Wam pokazywałam, był film osobny dla Yves Rocher nagrany, to się nazywało Jak szykuję się albo Get Ready With Me na większe wyjście, coś takiego, i tam właśnie Wam dokładnie omawiałam te wszystkie produkty z Yves Rocher i taki jeden produkt, który bardzo wybił się naprzód, to był właśnie ten olejek, więc chciałam Wam go pokazać i powiedzieć, że bardzo, bardzo go lubię. Co prawda dzisiaj użyłam coś innego, bo dzisiaj użyłam pierwszy raz maski z Garnier Foods Macadamia i bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba to, jak włosy wyglądają, bo one nawet w dotyku są takie mega nawilżone, ale dopiero użyłam jej pierwszy raz, więc nie mogę Wam jej pokazać. Może za trzy miesiące się pojawi. Dobra, i to jest wszystko z pielęgnacji, więc teraz przechodzimy do kolorówki. Mam nadzieję, że tutaj trochę pójdzie mi szybciej. E, żadnej bazy Wam nie pokazuję, bo nie mam nic takiego nowego, którego, co używałabym dłużej niż chociaż dwa miesiące. No bo teraz wiecie, używam tej bazy z Max Factora, o tej e, Miracle Prep, ale za krótko jej używam, więc tutaj nic nie powiem. Jeżeli chodzi o podkład, w tym momencie jestem zakochana w E, Bourjois, jak oglądacie ten film, to test jest już na kanale, ale znowu używam go od no prawie miesiąca, więc też jeszcze za krótko, ale coś, co faktycznie używałam przez wakacje, to jest Golden Rose Nude Look. To był taki krem, którego zazwyczaj używam jednak w momenty, w dni, kiedy nie nagrywałam filmów, bo zazwyczaj kiedy nagrywam, lubię mieć troszeczkę mocniejszy makijaż, mocniejszy typu Too Faced Born This Way na przykład, chociaż przez cały wrzesień używam cały czas Bourjois Always Fabulous, dzisiaj też mam go na twarzy, więc możecie zobaczyć, jak on wygląda, ale właśnie używałam tego kremu. Dla mnie to jest bardziej podkład niż krem, dlatego że on ma naprawdę konkretne krycie, jak na krem koloryzujący. Utrzymuje się pięknie w ciągu dnia, ma takie delikatne, świetliste wykończenie, więc mimo tego, że to jest takie, powiedziałabym, prawie że średnie krycie, to i tak ten podkład wygląda tak mega naturalnie, więc ta nazwa Nude Look jest bardzo adekwatna do tego, jak ten podkład wygląda, bo naprawdę praktycznie go nie widać na skórze, a przez cały dzień utrzymuje się fajnie, ma to krycie dobre, więc jeżeli szukacie czegoś, to Wam polecam. Jedyny minus jest taki, że ten odcień najjaśniejszy wcale nie jest taki jasny. Jeżeli jesteście jaśniejszy ode mnie, no to niestety on nie podejdzie, bo w momencie, kiedy nie jestem opalona, to on był troszeczkę odrobinkę za ciemny, teraz jest ok, ale no jeżeli macie, jesteście ciemniejsze, to bardzo Wam go polecam, jeżeli lubicie coś takiego właśnie lżejszego, ale jednak z jakimś tam kryciem. Korektora żadnego Wam nie pokazuję, bo znowu dopiero odkryłam ten Bourjois Always Fabulous, dzisiaj też mam go pod oczami, więc tutaj znowu nic nie powiem, ale puder. To jest to, co katowałam właśnie przez ostatnie w sumie trzy miesiące. Właśnie jakoś trzy miesiące temu zaczęłam go używać i nie wyobrażam sobie w tym momencie życia bez niego, nad czym bardzo ubolewam, bo jest to drogi produkt. To jest właśnie Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Finish w numerze jeden. Ja go kupiłam przez to, że bardzo dużo mówiło się o nim na amerykańskim YouTubie. No i byłam właśnie w Nowym Jorku na początku roku i wtedy go kupiłam. I na początku zaczęłam go używać. Jakoś nie czułam tego, ale teraz, kiedy go używam, faktycznie widzę efekt. Przede wszystkim to, co on mi daje, to oprócz oczywiście utrwalenia makijażu, to on pięknie wygładza skórę i to naprawdę widać w momencie, kiedy nałożycie sobie nawet ten puder pod oczy, bo używam go też pod oczy i też świetnie się sprawdza. Ale właśnie kiedy nałożycie sobie na jedną stronę ten puder i tutaj nie, to widać to wygładzenie, widać taki delikatny blur, co bardzo mi się podoba. Ja go nakładam gąbką, no i już widać tutaj odrobinę wgłębienia, ale no jak na trzy miesiące wydaje mi się, że nie jest aż tak źle. Co prawda też nie używam go codziennie, bo nie maluję się codziennie, no ale tak średnio maluję się, no nie wiem, z cztery pięć razy w tygodniu i wtedy zawsze, zawsze używam właśnie tego pudru. Jeżeli macie troszeczkę więcej pieniędzy i chcecie coś tutaj spróbować nowego, no to polecam Wam go, ale jeżeli nie, to może, wiecie co, podobny efekt daje ten puder z Make Up Forever Ultra H D, tylko że on nie nadaje, nie nadaje się na przykład do lamp, to znaczy do fleszy, bo on jest biały i on faktycznie odbija to, a tutaj nic się takiego nie dzieje, on też będzie właśnie idealny na przykład dla panien młodych, bo naprawdę wygląda pięknie. Okej, czy coś mam jeszcze do twarzy? Wydaje mi się, że tak.
Wydaje mi się, że tak. I to jest rozświetlacz i to jest oczywiście rozświetlita z Glam Shopu. Bardzo chciałam Wam, bardzo chciałam Wam ten rozświetlacz ym, polecić, bo to jest to, co używam cały czas y, od, od kiedy go dostałam praktycznie. E, więc y, to jest tutaj, to zresztą widzicie, że on jest tutaj <laughs> najbardziej zjechany i on wygląda pięknie na twarzy, dlatego że on ma przede wszystkim blask, a nie pigment. Jak wiecie, taki właśnie rozświetlacz najbardziej lubię. I on wygląda z jednej strony mega naturalnie, bo praktycznie go nie widać na skórze, ale znowu bardzo mocno odbija światło, czy podkreśla pory. Słuchajcie, każdy rozświetlacz podkreśla pory. Jeden mniej, drugi więcej i ja bym powiedziała, że ten właśnie z Glam Shopu podkreśla mniej. Ja nie lubię, jak pierwsze co widać, jak mnie widzicie, to pory, więc ja raczej na to uważam i bardzo się polubiłam, więc jeżeli jeszcze nie miałyście, to polecam, ale poczekajcie z zamawianiem, bo jeszcze będą dwie inne rzeczy z Glam Shopu, ale to właśnie będzie przy oczach. Dzisiaj na przykład mam coś innego, bo dzisiaj znowu testuję, ja w ogóle wiecie, całe życie testuję. Dzisiaj mam rozświetlacz z Affect, ten nowy. I to jest odcień Las Vegas i to jest właśnie to, on jest mega, jak widzicie, intensywny, ale dla mnie jest odrobinę za ciemny, więc ja muszę go jeszcze troszeczkę rozjaśnić czymś jaśniejszym, więc jeżeli jesteście ciemniejsze, no to... To co? To zazdroszczę. Ten jasni, jaśniejszy niby, ten bardziej różowy dostałam, ale niestety pokruszony tak, że nie dało się nic z tym zrobić, tym bardziej, że jeszcze połowa mi wyleciała na dywan. I no niestety nie mogę go używać, ale ten, on jest przepiękny, ale niestety jest trochę ciemny. No ale nie mówię tutaj, nie pokazuję go tutaj w ulubieńcach, no bo używam go od trzech dni. Okej, no i ostatnia rzecz już właśnie do twarzy, to też będzie Affect i to będzie ta paleta, pokazuję Wam ją tak szybko, bo pewnie wiecie, że ją uwielbiam, jeżeli oglądacie moje filmy, ale nie była jeszcze nigdy w ulubieńcach, a uważam, że ten bronzer w kolorze G zero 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 siedem zero zero siedem? <laughs> Hehe. Nie, aha, to jest zero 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 siedem. Zasługuje na wzmiankę, to jest tutaj ten produkt. Używam go właśnie od jakichś dwóch, prawie trzech miesięcy i to jest bronzer, który, który jak już widzicie delikatnie też stracił tą swoje wyżłobienia, bo używam go naprawdę cały czas. Mam go też dzisiaj, więc możecie zobaczyć, jak on wygląda mega naturalnie na skórze. I to, co najbardziej w nim lubię, oprócz oczywiście koloru, który jest dla mnie idealny. A nie, przepraszam, dzisiaj mam inny bronzer. Dzisiaj też mam bronzer z Affect, ale właśnie ten w odcieniu Havana. Ale uważam, że konsystencja, jakość jest podobna, bo to jest jeden z tych bronzerów, które nawet jak nałożycie i macie plamę, to bardzo łatwo to się rozciera, więc zdecydowanie Wam go polecam. Nie wiem, czy w tej palecie, bo tych dwóch pozostałych produktów w ogóle nie używam, ale skoro tutaj mamy nazwę, to pewnie można go kupić samodzielnie. Ja Wam wszystko jak zwykle podlinkuję w opisie i zobaczę, czy można go kupić. Jeżeli tak, to no naprawdę polecam, bo jest to jeden z fajniejszych bronzerów. Dobra, mamy już wszystko do twarzy ogarnięte, to teraz oczy. I tutaj tak, pierwsza paleta To jest dla mnie bardzo duże zdziwienie, dlatego że ja nie sądziłam, że ja tak bardzo się z tą paletą polubię. O kurczę, słuchajcie, one na żywo wyglądają tak pięknie i to jest w ogóle paleta, po którą ja praktycznie zawsze sięgam. Jak nie wiem, co mam zrobić, sięgam po tą paletę i właśnie robię coś takiego, jak mam dzisiaj, czyli morelkę daję w załamanie, kasztan daję tutaj we wewnętrznym kąciku i daję to świecące, to co to jest, to zaraz Wam powiem, ale tutaj właśnie to jest paleta tylko i wyłącznie cieni matowych, więc to jest idealna taka baza pod po prostu makijaż. Do tego dokupujecie turbopigmenty i nie potrzebujecie nic więcej. Więc zdecydowanie Wam te cienie polecam. Jak wiecie, Glamshop cienie jakościowo są świetne. Cienie Glamshop jakościowo są świetne. Pięknie się wszystko tutaj rozciera, nie ma żadnego problemu, nie wyrobią się żadne plamy. Zazwyczaj one się nie osypują, więc bardzo Wam polecam to. I chciałam Wam jeszcze raz polecić Turbo Pigment jeden. Ogólnie film o turbopigmentach jest na moim kanale, więc może tutaj, tutaj Was odeślę. Co prawda już nie jest on tak aktualny, bo wyszło parę innych, ale cień, który chcę Wam polecić, to jest właśnie też to, co ja mam na oczach i mówię to o tym dlatego, że, mówię o tym dlatego, że zawsze, kiedy mam właśnie taki makijaż, pytacie się mnie, co to jest to świecące. I to jest, słuchajcie, zawsze złotówka, czyli to jest tutaj ten cień. Jak może, możecie zobaczyć sobie porównanie do tych innych, ale tak jak mówię, swatche i nazwy tych cieni są w, w tym filmie. I ten cień jest po prostu przepiękny. On wygląda tak, że ten makijaż wygląda tak, że się starałyście, e, że widać, że ten makijaż jest zrobiony, ale to jest taki moim zdaniem taki typowo makijaż upiększający. I jak ja ostatnio, wiecie, robiłam takie mega mocne makijaże, tak czasami lubię właśnie wrócić do czegoś takiego, bo to po prostu widać, wtedy skóra jest taka, ca-, cała cia-, całe, ta, ciało, jasne. Cała twarz jest taka bardzo, wiecie, świeża, obudzona, delikatna, e, i to bardzo mi się podoba, więc chciałam Wam polecić te rzeczy, ale oczywiście jeszcze muszę Wam polecić tą paletę. To jest oczywiście paleta BPerfect Carnival, osobny film jest na kanale, więc tutaj Was zapraszam. E, nie będę mówić przez to zbyt długo o niej, ale jeżeli szukacie właśnie takiej palety, która ma aż tyle cieni i aż tyle cieni kolorowych, świetnej jakości, to bardzo Wam polecam tą paletę, e, bo naprawdę te maty, bo ja tutaj przede wszystkim mówię o matach, te metaliczne są takie, hmm, okej, okay, bez szału, ale te maty naprawdę robią wrażenie, e, i no, jeżeli chcecie więcej posłuchać, e, to Was zapraszam właśnie do tamtego filmu, bo i tak widzę, że już długo gadam, a chcę Wam jeszcze powiedzieć o paru innych rzeczach, czyli tusz do rzęs. No zdecydowanie królował tutaj e, Golden Rose Nude Look, on już mi się skończył, więc trzy miesiące to jest taki maks, jeżeli chodzi o ten tusz, ale to jest właśnie jeden z lepszych takich tanich tuszy, on spokojnie dorównuje takim tuszom jak Too Faced Better Than Sex, Nabla Major Pleasure, co prawda lubiłam je używać razem, dlatego że ten bardziej wydłużał, on też pogrubiał, ale jednak bardziej wydłużał, a te Too Faced Better Than Sex czy Nabla Major Pleasure, one są bardziej pogrubiające, ale i tak Pięknie się utrzymuje na rzęsach, robi taki efekt wow, nie osypuje się w ciągu dnia, no i nie jest drogi, więc to jest kolejna ta rzecz z tej serii Nude Look, która bardzo mi się spodobała, więc chciałam Wam o tym powiedzieć. I jeżeli chodzi o kombo do ust, to jest to coś, co mam dzisiaj na ustach i coś, co mam na ustach praktycznie w ostatnich filmach wszystkich, bo znowu to jest właśnie, tu jest coś takiego, że wiecie, patrzyłam się na to, malowałam sobie tym usta i myślę, czy ja bym to kupiła ponownie? I słuchajcie, o dziwo tak, mimo tego, że mam pełno takich rzeczy, to jest właśnie konturówka Nabla Closer. Porównałabym ją Wam do Hean Nut Brown, ale gdzieś mi się skończy, zagubiła i nie mogę jej znaleźć, więc teraz właśnie wróciłam do tej i cały czas ją używam. Ona jest, wydaje mi się, bardziej taka beżowa, gdzie Nut Brown odrobinę wpada w brąz. Tutaj tego żadnych takich klimatów brązowych nie ma, ale używam właśnie jej cały czas. Ja w ogóle uwielbiam konturówki z Nabli, więc jeżeli też się zastanawiacie nad jakimiś konturówkami z Nabli, to bardzo polecam, bo naprawdę są świetne. No i właśnie błyszczyk, to jest Paese we współpracy z Macadamian Girl w odcieniu Champagne. Ja już Wam o nim nieraz mówiłam. Uwielbiam y, aplikator, bo to jest taki właśnie bucik. Możecie zobaczyć, jeżeli chodzi o kolor, a to zrobię jeszcze Wam kolor tego, tej konturówki. To jest błyszczyk nieprzezroczysty, tylko właśnie on ma kolor i ten kolor jest przepiękny. A jeżeli chodzi o tą konturówkę, to ona, jak widzicie, jest taka no typowo, typowo nude, ona jest troszeczkę cieplejsza niż ten błyszczyk, ale tak wygląda połączenie ich na ustach. To jest błyszczyk klejący, więc jeżeli macie wiatr i rozpuszczone włosy, to współczuję. Ale przez to, że on jest klejący, on też naprawdę utrzymuje się długo na ustach i czasami niektóre błyszczyki są takie, że jeżeli dużo mówicie, to one zaczynają Wam się kleić, jakieś takie dziwne rzeczy się robią. Wydaje mi się, zobaczcie też, jak będę montowała ten film, ale jak montowałam wcześniejsze filmy, to czegoś takiego nie było, bo czasami jak montowałam inne z innym błyszczykiem, to faktycznie działy się takie rzeczy. Tutaj nic takiego się nie dzieje, ten błyszczyk też co prawda nie jest jakiś taki tani, bo on kosztuje około czterdzieści do pięćdziesięciu złotych, ale moim zdaniem jest to jedna z lepszych rzeczy, jeżeli chodzi o Paese. No i ten kolor jest po prostu taki idealny. Nie mam czegoś takiego w swojej kolekcji, bo wszystkie raczej inne błyszczyki, które mam, to takie na wpół transparentne, a tutaj właśnie mamy ten pigment. No i zobaczcie, jak on pięknie odbija się na ustach. Naprawdę te usta wyglądają dużo lepiej, więc bardzo chciałam Wam jeszcze o tych rzeczach powiedzieć. I już ostatnia rzecz, o której Wam chcę powiedzieć, to są pędzle. Ja, I ja już mówiłam o nich milion razy, no ale że to jest, są ulubieńcy podsumowanie, to muszę o nich powiedzieć. I to są pędzle z Hakuro z serii J. I teraz szczerze, ja tych pędzli nie kupiłam, wszystkie dostałam, ale to są najlepsze pędzle, jakie miałam kiedykolwiek. One, nie, one są dużo wyżej niż Zoeva, niż te wcześniejsze um, Hakuro, o Hulu już nawet nie wspominając, o G-Zap nie wspominając, no po prostu one przybijają wszystko. Nigdy nie miałam tak idealnych pędzli.
I ja po prostu, słuchajcie, ja się teraz maluję i ja wyjmuję tylko te serii J i ja się maluję tylko z tymi J, bo nawet nie chcę z tymi innymi się malować. Znaczy z tymi. Nie chcę tylko, nie chcę tymi innymi się malować, tylko właśnie tymi. I chciałam Wam pokazać, bo one są dostępne w dwóch, dwóch długościach trzonków. W dłuższej, które są bardziej takie brązowe, i w krótszej, które są czarne. I ja używam przede wszystkim tych czarnych. Te dłuższe są takiej klasycznej długości. I jak weźmiecie po prostu inny pędzel z Hakuro, na przykład z tej serii H, to to jest ta sama długość trzonków, ale jakoś, nie wiem, ja polubiłam sobie te troszeczkę krótsze. No i tutaj te pędzle chciałam Wam polecić do rozświetlacza, szczególnie właśnie ten J siedemset dwadzieścia, bo tutaj macie J siedemset dziewięćdziesiąt i J siedemset dwadzieścia i one tak wyglądają, jak możecie zobaczyć w porównaniu, czyli ten J siedemset dwadzieścia jest dłuższy i jest troszeczkę rzadszy, gdzie ten J siedemset dziewięćdziesiąt jest taki bardziej zbity. Ja bym go nawet mogła y, dać do konturowania, ale do rozświetlacza też się, nie, też się nada, chociaż ja częściej właśnie sięgam po ten J siedemset dwadzieścia. I jeżeli chodzi o pędzle do oczu, to mam ich, słuchajcie, aż tyle. I to jest tak naprawdę wszystko, czego potrzebujecie. Niektóre tu mam zdublowane i ciężko mi jest powiedzieć, który musicie mieć, dlatego że wszystkie są świetne, ale gdybym już tak miała powiedzieć, to koniecznie J osiemset osiemdziesiąt to jest taki duży puchacz, który jest właśnie idealny albo do nałożenia cienia w załamaniu, albo właśnie do rozcierania i ja nim właśnie zawsze nakładam tą morelkę z totalnego matu i to po prostu, no jak macie jak chmurka. Yy, uwielbiam też ten nowy pędzel, to jest J sześćset cztery do nakładania czarnego cienia jako kreski. Yy, ona, on jest dosyć gruby, więc tutaj jeżeli chcecie taką cieniusieńką kreskę, to nie, ale jeżeli robicie takie kreski jak ja, czyli nakładacie cień i później to rozcieracie, to ten pędzel do tego się sprawdzi rewelacyjnie. Do nakładania takiego cienia jak mgiełka to będzie to J osiemset pięćdziesiąt osiem, bo on tak, w ogóle te cienie wszystkie są, nie, te pędzle są nieziemsko miłe, ale on jest troszeczkę bardziej rozczapiżony, więc tutaj pięknie właśnie wejdzie Wam to jako taka mgiełka. I to w sumie, no jeżeli potrzebujecie kuleczki, to kuleczki też są, ale to są chyba takie moje ulubione, ulubione, po które najczęściej sięgam. Nie chcę Wam mówić, że kupujcie wszystkie, bo jeden pędzel kosztuje pięćdziesiąt złotych i to jest dosyć sporo. Ale może jeżeli macie jakieś zaraz urodziny, czy poczekacie na święta, to poproście o te pędzle, bo ja w ogóle niektóre pędzle z Hakuro mam jeszcze sprzed siedmiu lat, albo nawet ośmiu i one dalej działają. Więc tak naprawdę teraz wydajecie więcej pieniędzy, ale starczy Wam to spokojnie na lata, lata, bo te pędzle się po prostu nie rozwalają, ja ich używam cały czas, myję je cały czas, no, nie widać tego po tych pędzlach, ale po prostu zaraz mi się zbliża czas na mycie pędzli. Mam jeszcze parę czystych, więc korzystam.
Ale możecie je myć, nic się kompletnie z nimi nie dzieje, one nie zmieniają kształtu, nie rozczapiżają się bardziej, nie są sztywne. No naprawdę nigdy nie miałam tak miękkich pędzli. To nie jest film sponsorowany, co prawda kiedyś miałam film sponsorowany z Hakuro, ale o to nie zostałam poproszona w żaden sposób, dostałam tylko te pędzle po prostu w paczce P R-owych, a jestem nimi oczarowana. Serio, naprawdę, no rewelacyjne. I jak patrzę, to jest chyba wszystko, więc mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Dajcie znać, jacy byli wasi ulubieńcy, a ja już będę kończyć. Dzięki bardzo i widzimy się niedługo. Do zobaczenia! Pa!